Cześć wszystkim, jesteście na kanale Żyjemy Razem, mam na imię Eugeniusz i tutaj z wami razem będziemy oglądać wiadomości, jakie byli w tym tygodniu. I teraz wiadomości z Ukrainy. Rada Najwyższa zgodziła się na odwołanie Andrzeja Kostyna ze stanowiska prokuratora generalnego Ukrainy po skandalu korupcyjnym. Złożył rezygnację tydzień temu po opublikowaniu przez magazyn Censor kropka net. Śledztwo, z którego wynikało, że setki prokuratorów prawdopodobnie zarejestrowało fikcyjną niepełnosprawność i oprócz pensji otrzymywała dużą emeryturę. Czas minął, ale istota się nie zmieniła. Rosja i Ukraina są jak dwie siostry, idą po prostu rąka ob ręku i korupcja przeniknęła te kraje do tego stopnia, że po prostu niemożliwe, że dla nich jest to już kod genetyczny, nie? I nawet wojna się nie kończy, ale raczej gdzieś popycha ludzi do brania łapówek i okradania państwa, własnego narodu, własnych bojowników, którzy teraz walczą o niepodległość Ukrainy. To po prostu wstyd i hańba. I to nie tylko tym, którzy biorą, ale także tym Ukraińcom, którzy są przyzwyczajeni do dawania tych łapówek. Począwszy od lekarza w przychodni i policjanta, a skończywszy na urzędników różnych szczebli. Zostajemy się w Słowacji i następna wiadomość. W proteście przeciwko działaniom rządu swoją rezygnację złożyło ponad trzy tysiące słowackich lekarzy. Główną przyczyną masowego protestu lekarzy była odmowa władz podniesienia ich wynagrodzeń do wymaganego poziomu. We wtorek, dwudziestego dziewiątego października, wnioski złożyło dwa tysiące siedemset trzynaście lekarzy. Dzień później liczba ta przekroczyła w ogóle trzy tysiące. Łącznie w słowackich szpitalach pracuje około pięć tysięcy lekarzy. Zdaniem lidera związkowego wnioski składają nie tylko pracownicy szpitali miejskich i państwowych, ale także przychodnie prywatnie. Ciekawe, jak na to zareaguje słowackie Ministerstwo Zdrowia. Jak wynika z poprzednich doniesień, Słowacja znajduje się na samym dole rankingu pod względem jakości medycyny i gotowości do modernizacji w Europie. Prawdopodobnie stwierdzenie to wskazuje jedynie na brak środków budżetowych na modernizację, więc e, nie ma potrzeby specjalnie czekać na podwyżkę płac. Chcę też zauważyć, że faktycznie wynagrodzenia lekarzy na Słowacji należą do najwyższych i sięgają pięciu tysięcy euro miesięcznie, gdzie jednocześnie średnia płaca w kraju wynosi około półtorej tysiąca euro. I tak z tej strony patrzysz na to i ja w ogóle nie mogę tego zrozumieć. Wy macie i tak najwyższy poziom e, otrzymania wynagrodzeń w kraju.
I jeszcze będziecie tam coś tam narzekać na to? Kurde, ludzie otrzymują półtorej tysięcy, no dobra, jeszcze gdy po półtorej tysięcy, ktoś tam tysiąc chyba zarabia i przychodzi do tej, przy, do tej prywatnej przychodni i co? Widzi te koszty, ceny, jak to w ogóle opłacić? No nie ma szans, nie ma szans. I kurde, mnie no, na, naprawdę to... Ja gdy od razu usłyszałem, no myślę, no dobra, no może być, tam okej, może tam e, naprawdę są to jakaś trudna sytuacja, e, pracują w ogóle za darmo ludzie, ale się jak okazało. Jak wy sądzicie na to? Piszcie w komentarzach, bo ja w ogóle u mnie brak słów na ten temat. Idziemy dalej. Co się odbywało w Polsce w tym tygodniu? Rolnicy zostali oskarżeni o wywieszenie prorosyjskiego standardu i flagi Związku Radzieckiego. Prokuratura w Gliwicach postawiła zarzuty rolnikom, którzy zawiesili na swoim traktorze prorosyjski standard i flagę Związku. W lutym podczas protestu rolników jeden z jego uczestników przyczepił do swojego ciągnika baner wzywający Putina do zaprowadzenia porządku na Ukrainie i Brukseli i naszym władcom i oraz flagi Związku Radzieckiego. Jak poinformowała prokuratura, oba oskarżeni przyznali się do winy. Zaznacza się, że grozi im kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Jednocześnie praktyka pokazuje, że w przypadku uznania winy sąd wymierza oskarżeniomu najłagodniejszą karę. Coś. Ja myślę, że to jest świetna wiadomość. Tak, w Polsce jest wolność słowa i jeśli osoba z tym standardem szczerze wierzy, że Putin powinien tu coś zadecydować, no to coś. Nie chcę oceniać jego inteligencji, kim jestem, żeby to robić. Poza tym wydaje mi się, że fakt, że w Polsce obowiązuje prawo, zgodnie z którym demonstrowanie symboli sowieckich zagrożone jest karą pozbawienia wolności. I to go nie powstrzymało? Myślę, że to odpowiada na pytanie całkiem, co z jego inteligencją. Gdy jeszcze oglądasz ten filmik, obowiązkowo zaobserwuj nasz kanał i przedłużamy patrzeć dalej. Przechodzimy do wiadomości z Białorusi. Tak, w tym tygodniu przeszła Noc Poetów, która odbyła się w piętnastu miastach świata. W ogóle, w ogóle w listopadzie w tym wydarzeniu weźmie udział ponad trzydzieści miast na całym świecie. Harmonogram w nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego Października tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku było rozstrzelano ponad sto przedstawicieli białoruskiej inteligencji, poetów, pisarzy, naukowców i osobiści kultury. Co roku w tym dniu Białorusini wspominają swoich przodków, zapalają znicze i opowiadają wszystkim o tym, co wydarzyło się tamtej nocy osiemdziesiąt siedem lat temu. Tym samym chcę przypominać, że na Białorusi, podobnie jak prawie dziewięćdziesiąt lat temu, trwają represje wobec Białorusinów, wśród których jest wielu przedstawicieli różnych zawodów twórczych, poeci, pisarze, artyści, malarze i inni, wielu, wielu innych e, ludzi. Na przykład na Białorusi teraz laureatka literackiej Nagrody Nobla Świetlana Aleksijewicz jest uznawana za ekstremizm. Tak samo i laureat pokojowej Nagrody Nobla Aleś Bialacki przebywa w więzieniu za organizowanie i przygotowanie akcji naruszających porządek publiczny. Sąd skazał go na dziesięć lat więzienia. Ale niestety nie wszystkim udaje się wydostać z białoruskiego więzienia. Na przykład słynny białoruski malarz Aleś Puszkin, który został zatrzymany pod koniec marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku za pokazania na wystawie w Grodnie, za pokazanie na wystawie w Horodnie portretu antyradzieckiej postaci Jewgenia Żychara. Tylko za to był skazany na pięć lat więzienia. Po prostu wyobraźcie sobie. Po prostu wariacie. A w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nagle zmarł w więzieniu. Według badań lekarskich miał perforowany wśród nie udzielono mu na czas pomocy lekarskiej i wkrótce po operacji zmarł w szpitalu. Niestety nawet po wielu dziesięcioleciach na Białorusi nic się nie zmieniło. I idziemy dalej, dalej, dalej wiadomości z Białorusi też. I dochodzimy do takiego jednego z najbardziej przewidywalnych wydarzeń w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Centralna Komisja Wyborcza Białorusi ogłosiła, że wybory prezydenckie odbędą się dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Później przejdziemy do wymieniania tych, którzy odważyli się rzucić wyzwanie Łukaszence. A teraz napisz w komentarzach, kto według Ciebie wygra te wybory. Co jeszcze chciałem dodać odnośnie daty wyborów. A przecież jak pamiętacie, poprzednie wybory odbyły się w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku, więc kolejne powinny byli odbyć się właśnie w tym samym czasie i gdzieś tam może być latem, ale Łukaszenka chce jak najszybciej zamknąć tę sprawę.
Bo nie wiadomo, jaka sytuacja polityczna będzie latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wracam więc do tych odważnych ludzi, którzy odważyli się rzucić wyzwanie wielkiemu Łukaszence. Tak naprawdę prawie każdy, kto zgłosił się do zbierania podpisów, jest osobą, której nikt nie zna. Nawet nie będę wam wymieniał ich nazwisk, bo i tak nie zbiorą wymaganej liczby podpisów. Wspomnę tutaj o czterech kandydatach i pierwsza z nich to jest Olga Czemodanowa, która w dwudziestym roku była sekretarzem prasowym Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. W trakcie swojej pracy w ogóle stała się takim ludzkim memem i no po prostu to wiadomo, kto za niej będzie głosował. No też. Ja myślę, że ona w ogóle i nie zbiera też tych podpisów, czyli może zbiera, ale jakby wiecie, jak to wszystko wygląda w tym, na Białorusi z tym zbieraniem podpisów, jak za Łukaszenkę. On nazbiera tych podpisów, kurde, milion, ale nikt tych ludzi nie będę widział, ni różnych takich, ni kolejek, nic w ogóle, ale podpisy będą zbierane. Kolejny kandydat, Oleg Gajdukiewicz, jest przewodniczącym Partii Liberalno-Demokratycznej, ale brzmi, a? A brzmi jak super. <laughs> Ale co roku startuje w wyborach i w dwudziestym roku też przyjmował udział, jednak a, widząc wielu silnych kandydatów opozycji, pod koniec maja, jeszcze maja, pod koniec maja dwudziestego roku ogłosił, że odmawia udziału w wyborach na rzecz Łukaszenki. Trzecia kandydatka to jest Anna Kanapacka. Wystarczy o niej wiedzieć, że była także kandydatką na prezydenta w dwudziestym roku i w czasie prowadzenia kampanii nie brała ni żadnego udziału w debatach telewizyjnych ani innych spotkaniach z wyborcami. No, <laughs> wy możecie sobie to wyobrazić, jak to możliwe, ale do, ona zebrała ile tam potrzebne sto pięćdziesiąt tysięcy e, tych podpisów za niej i poszła na wybory i według wyników wyborów uzyskała, to teraz tylko usłyszcie to, usłyszcie, uzyskała jeden procent sześćdziesiąt osiem setek procent głosów. No i przeszło pięć lat, siedzi w domu, chyba tak wygląda. Tak, dobra. Za mnie przegłosowała dziewięćdziesiąt tysięcy ludzi. Pójdę ponownie na kandydata w prezydenty.
Mi się wydaje, że to jest za darmo. Kto za to płaci? To, to w ogóle taka wyborcza e, kampania, ona kosztuje po prostu tyle pieniędzy. Czym ona się zajmuje? Skąd ona biorę te pieniądze, żeby po prostu, dobra, co pięć lat będę chodziła na kandydatką w prezydenty i co? Napiszcie w komentarzach, ile ona zbiera e, głosów w dwudziestym piątym roku na wyborach. Nie więcej niż dwa procent. I żeby jeszcze wreszcie wyjaśnić sprawę Konopackiej, jest jedyną kandydatką na prezydenta w dwudziestym roku, która nie została w ogóle ni żadnego razu zatrzymana przez policję, nie brała udziału ni w żadnych protestach i była jednym kandydatką, która nadal mieszka na Białorusi. I ostatni kandydat na naszej liście to jest Aleksander Chiżniak. W ogóle nic wyróżnia się niczym poza tym, że wykładał prawo gospodarcze u mnie na uniwersytecie. A, a po dwudziestym roku widziałem jakiś taki filmik, jak on wypowiadał się na temat wsparcia dla rządu Łukaszenki. No to wiadomo, co będzie w tych wyborach. A w ostatnich czasach widziałem też, że przyjmuje udział w jakich takich propagandowych programach w telewizji. I jeszcze oczywiście, chyba nie zapomniałem, najważniejszy, najbujniejszy kandydat Aleksander Łukaszenka. Chyba wariat, który siedzi już ponad trzydzieści lat we władzy, po prostu zabija ludzi. Nie chcę w ogóle o nim nic wypowiadać. Ja, ma, ja nie wiem, je, gdy macie jakieś pytania do, na temat Łukaszenka, dobra, napiszcie to w komentarzach. Ja zrobię jakiś może osobny filmik na temat Łukaszenki i na to, co on robił za te trzydzieści lat, w ogóle co on zrobił z Białorusią, w jakim stanie on przyjął Białoruś i w jakim stanie Białoruś jest na dzisiaj. Bo naprawdę, co o nim mówić? No, a, dobra, ja wiem. Aleksander Łukaszenka, następny prezydent Białorusi. Koniec, kropka. <laughs> Następna wiadomość z Białorusi. Wy już jesteście gotowi, ja mam nadzieję, bo dwudziestodwuletni więzień polityczny Dmitrij Schletgauer zmarł w kolonii karnej numer piętnaście. Według obrońców praw człowieka Wiasna wstępnie jedenastego października w kolonii karnej numer piętnaście w Mohylowie zmarł dwudziestodwuletni więzień polityczny Dmitrij Schletgauer. Dmitrij był obywatelem Federacji Rosyjskiej i mieszkał na Białorusi z pozwoleniem na pobyt. Kiedy przybyło za kratami, urodziło się u niego dziecko.
Dokładna przyczyna śmierci nie jest jeszcze znana, ale w kolonii spędził niecały miesiąc. Latem został skazany na dwanaście lat kolonii, a zaostrzonym rygorze za szpiegostwo i promowanie działalności ekstremistycznej. No to wiadomo, jak zawsze. Działający na rzecz praw człowieka podają, że jest to siódma śmierć więźnia politycznego za kratami. Ale jeszcze chcę dodać do tego, że mam dużo ludzi, dużo politycznych e, więzień, o których w ogóle nic nie znamy, ni żadnej informacji już ponad tysiąc dni. Takie ludzie jak Wiktor Babaryka, Maria Kolesnikowa, Sergiej Tichanowski, Nikolaj Statkiewicz, Paweł Siewieryniec i jeszcze dużo, dużo ludzi, o których my w ogóle nic nie znamy, czy żyją oni, czy już dawno nie. I taka jest prawda, która się dzieje na Białorusi. Niestety z Białorusi nie ma jeszcze żadnych innych wiadomości i najwyraźniej nie należy się ich spodziewać. Ale dlaczego za każdym razem poruszam i będę podnosił na te tematy i mów, będę mówił o tym, co się dzieje na Białorusi? Ponieważ na Białorusi wszelkie media inne niż państwowe są zabronione, a obcokrajowcy są prawie niemożliwe, aby dowiedzieć się o, o tym, co się dzieje na Białorusi. Ponieważ wciąż spotkam Polaków w różnym wieku, którzy nie wiedzą, po co Białorusini tak licznie przyjeżdżają do Polski. Co będę dalej mówił w imieniu Polaków? Przede wszystkim o tym, co się dzieje, naprawdę dzieje się w Białorusi. A teraz będzie wiadomość z Rosji. I ta wiadomość po prostu to jest hit naprawdę. Google musi zapłacić rosyjskim kanałom telewizyjnym dwa undecyliardy rubli. Tak zdecydował moskiewski sąd i siedemnaście kanałów telewizyjnych złożyło e, roszczenia w związku z blokadą ich konta na YouTube. Sąd podtrzymał roszczenia i teraz kara będzie wzrastać o tysiąc dolarów dziennie do czasu przywrócenia dostępu do profili. Undecylion to jedynka, po której następuje trzydzieści sześć zerówek. Wysokość kary w dolarach wynosi około, mm, ja nie wiem jak to w ogóle przemówić, po prostu tu napiszę. Tu napiszę, to wyobraźcie sobie, ile to jest w dolarach. Jeśli ktoś jeszcze uważa, że w Rosji sąd, odpowiedni sądy, to myślę, że to wiadomość powinna rozwinąć jego wątpliwości. Wysokość kary nałożonej przez Google przekracza wszystkie pieniądze świata razem wzięte. Wyobraźcie sobie, no.
Ach, powiedzcie mi po prostu, jak, jak to się zrobiło? Jak, jak tak można w ogóle, ja nie, ja, ja się staram wyobrazić sobie w głowie, jak ten sąd, jak sędzia, który siedzi takie tak <laughs> i bez uśmiechu mówić tak, tak, Google jest pokarany na trzydzieści sześć undecylionów rubli. Jak bez uśmiechu to mówić w ogóle, ja, ja nie wiem. Ach, no, to jest po prostu hit. To jest hit. I oczywiście nie mówimy jeszcze o tym, że kraj ignorujący wszelkie międzynarodowe normy, zasady i prawa, wykorzystując te same zasady i prawa w przeciwnym kierunku. No jak? Nie przestaje żądać czegoś innego. Po prostu logika opuściła ten czat. Dziękuję wszystkim, kto oglądał ten filmik do końca. Obowiązkowo piszcie komentarze, stawcie lajki i cześć!